Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. W serii Mamy na to Moda. Dzisiaj będziemy sobie modować Max Payne'a. Teraz przejdę do tego, jak go zmodować. Ściągacie sobie y, fix packa i polską wersję językową do gry. Jest ona z napisami i z dubbingiem. Ja wam te linki podam stąd y, do komentarza lub opisu tego filmiku. Kopiujecie sobie, ściągacie i ściągacie sobie tą paczkę modów, czyli tego fixa całego. Ściągacie sobie język polski, a resztę to jak chcecie możecie sobie poprawić antyaliasing jeszcze w grze dodatkowo, ale to już nie będę tego tłumaczył procesu, bo tam jest wszystko opisane jakby pod tym linkiem, tylko bardziej chodzi o sam jakby mm, fix tutaj w tym akurat modzie. Zrobimy to na tyle prosto, żeby wam nie utrudnić, żebyście nie robili żadnych yy, niepotrzebnych rzeczy, tylko żebyście sobie po prostu wgrali te mody, żeby było to sprawniej i działała wam gra. I była przystosowana do dzisiejszych komputerów i na dzisiejszą rozdzielczość. Więc robimy tak. Ściągnęliśmy to, mamy tutaj fix packa, prawda? Klikamy na niego dwa razy. On się dla nas włączy. Pyta nas o ścieżkę. I teraz bardzo ważne, żebyśmy nie zainstalowali go w złej ścieżce, bo się później będziecie mieli problemy z wgraniem fixa do dźwięku tak zwanego. Więc wchodzicie na Steama, dajecie prawym właściwości, zainstalowane pliki, przeglądaj i on znajduje wam ścieżkę tego, gdzie ta gra jest zainstalowana. Teraz po kliknięciu tego on wam otworzy folder, w którym jest gra, tak jak u mnie tutaj. Kopiujemy sobie, klikamy sobie lewym, kopiujemy tą całą ścieżkę, czyli tam F, Steam, w moim przypadku Common i Max Payne, może być u was inna ścieżka. Przekopiowujemy tą ścieżkę. Odpalamy z powrotem ten instalator, co jest paska, zamieniamy tutaj, dajemy teraz next. I teraz mamy, czy to jest wersja Steamowa gry, a akurat w moim przypadku Steamowa, czy C D. Jeśli C D, to zmieniamy. Jeśli Steamowa, to zostawiamy.
Teraz tak, tu są dwa fixy do F P S-ów. Jeden jest na więcej niż tam sześćdziesiąt F P S-ów, a drugi jest na sześćdziesiąt F P S-ów i podobno na nim nie ma żadnych y, glitchy typu, no może nie graficznych, ale takich y, typu, że dzieje się coś w grze, bo gra była w trzydziestu F P S-ach. Dzieje się coś w grze, a wy nie możecie na to zareagować, bo na przykład cutscenka leci, a przeciwnicy do was strzelają. To tyle jakby w krótkim wyjaśnieniu tego, co się może wydarzyć. Następnym to jest sound fix. Pierwsza opcja to jest yy, pierwsza opcja to jest dźwięk przestrzenny. Druga opcja to jest dźwięk stereo. I ja grałem na dźwięku stereo i polecam dźwięk stereo, ponieważ dźwięk przestrzenny ma fajne w sobie bajery, ale czasami potrafią uciekać nam dialogi bardzo często w grze, bo jesteśmy jakoś źle ustawieni, albo kilka dźwięków naraz gra z różnych stron i słabo słychać ten dźwięk rozmów postaci. Później jest widescreen fix, czyli rozszerzony ekran. Tu jest dla ludzi, którzy mają problem z procesorami na Ryzen trzy A M D. I reszta to są pliki dodatkowe, które wspomagają grę w lepszym jej yy, działaniu. No i dajemy sobie next. Jak już to wszystko sobie pozmienialiśmy, instalujemy. Tu już widać, że zaczyna nam się to wgrywać, ten pack. I teraz tak, pokażę wam przez ten czas, jak wgrać wersję polską. Yy, ściągamy sobie, wypakujemy do jakiegoś folderu przykładowo tą zawartość z linka, który wam tam podam. I teraz tak, data raz się zamienia normalnie, a X Polish zamieniamy na, teraz wam pokażę, zamieniamy na English, czyli X English możecie podmienić i wtedy jakby od razu automatem zamienicie język angielski na polski. I jak podmienicie te pliki po zamianie nazwy, tego Polish na English i tutaj podmienicie, to macie język polski z dubbingiem i napisami. Teraz jak już skończył się instalować fixpack, to pyta was o na ten konwersję dźwięków w grze. Dajecie, że chcecie, żeby ją skonwertować. Jeżeli ekran jest na zielono, to znaczy, że znalazł, y, znalazł dobry folder z grą i znaczy, że możecie y, skonwertować dźwięk. Jeżeli będziecie mieli to na czerwono, to znaczy, że musicie powtórzyć cały proces i dobry folder z grą przypisać do tego soundfixa. Teraz mamy main options. Skonwertować grę z tym dźwiękiem albo włączyć grę bez konwersji dźwięku. Ja chcę skonwertować, żeby był lepszy dźwięk, czyli ten stereo. Daję C, przyciskam, bo to są jakby litery, które wciskamy, opcje, które wybieramy te w tych nawiasach. Ja daję C, czyli convert game. On teraz ją konwertuje.
Robimy to przed wgraniem języka polskiego, więc jeżeli zrobicie wcześniej język polski, to wam prawdopodobnie nie będzie działało, więc najpierw robimy to, a później język polski. On teraz konwertuje. Skonwertował też angielski właśnie, przez to mo- mogłoby nam podmienić polski, więc nie robimy tego najpierw, tylko po. Skonwertowane to zostało. Klikamy jakiś przycisk, przykładowo Enter i możemy teraz, yy, mamy tutaj Converted Game Found, czyli już jest dźwięk skonwertowany i to wszystko, co robimy, jeśli chodzi o dźwięk. Dajemy E, żeby wyjść, czyli End i on wychodzi nam, zamyka. W tym momencie bierzemy, wchodzimy, język polski, kopiujemy, wklejamy tutaj, zamieniamy obydwa pliki, wchodzimy do Steama, klikamy graj, odpala nam się ten launcher steamowski, dajemy opcję, możemy jeszcze podnieść jakby rozdzielczość i tu wszystkie opcje pozaznaczać, dajemy OK, dajemy graj i to się nie rozszerza, bo to jest jakby na mniejszej rozdzielczości nagrany filmik i on się odpala z pliku M P cztery chyba bodajże, albo trzy i dlatego jest taki mały ekranik. Natomiast tu nam gra będzie w nieposzerzonym ekranie, ale jak wejdziecie do gry, na przykład do jakiegoś save'a pokażę wam. Nie będę wam pokazywał fabuły, ale pokażę wam jakiś save przykładowy. Ładuje się taki ekran, czasami te ekrany ładowania mogą się źle wyświetlać, ponieważ na innej rozdzielczości były wyświetlane. I widzicie, ja teraz na szerokim ekranie mam grę. Jest bardzo duża rozdzielczość, tu są wszystkie fiksy poprawiające grę, jakieś tam amunicji, jakieś zbieranie złej amunicji, inne takie glitche. No dużo tego jest, dużo by opowiadać. To można sobie przeczytać w tych y, community fixie, natomiast ja tylko chciałem pokazać, że to rzeczywiście działa. No i mam w tym momencie zablokowane, nie wiem czy widzicie w lewym rogu, y, ze Steama jakby nakładkę, że mam sześćdziesiąt F P S ów stałych. Natomiast jakbym dał tego drugiego, to miałbym więcej niż sześćdziesiąt. No i co, to w zasadzie jeśli chodzi o proces yy, modowania tej gry, to tyle. Reszta modów to są jakieś skiny, ja nie będę jakby zajmował się skinami i innymi takimi rzeczami, bo to już jakby powoli nie zaczyna być Max Payne'em, tylko jakąś inną grą zupełnie. Więc po zamienieniu, wiecie, wgrywacie fixy, wgrywacie język polski i w zasadzie już gra wam śmiga. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie lajka, suba. Trzymajcie się, miłego dnia. Ja grę przeszedłem w ten sposób, więc wy pewnie też będziecie mogli ją skończyć. Do następnego, cześć.